Niedługo na piłkarskich boiskach rozpoczną się poważne rozgrywki. I nie mówimy tylko o mistrzostwach świata, bo futbol zawładnie także World of Tanks. Mecze mają format 3 na 3. Każde starcie trwa 7 minut lub do 3 bramek. Jeśli w regulaminowym czasie padnie remis, rozpocznie się dogrywka. Wchodzi wtedy w życie zasada złotego gola. Pierwszy skuteczny strzał zapewnia zwycięstwo. Jeśli po 4 minutach dogrywki wciąż będzie remis, zwycięży drużyna, która dłużej utrzymywała piłkę w polu przeciwnika. Na boisko wyjechać można tylko w wybranych pojazdach, które będą dostępne dla wszystkich graczy i są nieco inne od ich wersji z bitew losowych. AMX 13 105 to zabójczy napastnik. Dzięki magazynkowi ma dużą szybkostrzelność, a więc i więcej szans na strzelenie bramki. Jego wyjątkową zdolnością jest druga szansa. Gdy magazynek jest pusty, a nadarza się okazja do strzału, naciśnij przycisk, aby otrzymać dwa dodatkowe pociski, a następnie zdobądź gola. E100 to twardy obrońca. Rozmiary i waga pozwalają mu łatwo odbijać strzały i blokować przeciwników. A supermocne pociski zdmuchują piłkę, nawet jeśli nie dojdzie do bezpośredniego trafienia. Nieoceniona zdolność dla obrońcy. T-62A to sprytny pomocnik. Przydaje się i w ataku, i w obronie. A jego wyjątkowa zdolność, przyspieszenie, pomaga błyskawicznie dotrzeć w odpowiednie miejsce. Według zasad w każdej drużynie muszą grać zawodnicy różnych pozycji. Jeśli nie uda się skompletować drużyny, system dobierania graczy dopuści po dwa jednakowe czołgi, ale nie więcej. Mecze piłkarskie nie toczą się tylko i wyłącznie dla zabawy. Wypełniaj misje bojowe, zbieraj karty kolekcjonerskie i graj w turniejach. W nagrodę otrzymasz wyjątkowe zestawy stylizacyjne, złoto, medale i mnóstwo innych nagród. Zwyciężaj! A do twojej drużyny dołączy prawdziwa legenda. Graj w pancerną piłkę razem z Gianluigim Buffonem i wygraj oryginalną koszulkę bądź piłkę z jego autografem. Powodzenia na boisku!